Cześć i czołem wszystkim, z tej strony Diablo. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić chipsy. Na pewno wielu z was próbowało zrobić chipsy za pomocą frytkownicy, piekarnika czy patelni. Ale ja wam pokażę prosty sposób, jak zrobić je za pomocą mikrofalówki. Tak, tak, mikrofalówki. Potrzebny jest nam pyrek, talerz, olej, sól and pepper. Pepper, papryka, no nie? No. No i to zaczynamy od takiej czynności. Bierzemy o takiego pyrka właśnie, o takiego ładnie, ładnie umytego, wszystko fajnie, pięknie. Bierzemy łobieraczkę, najprostszą i zaczynamy go kroić od góry. Zaczynają nam się w pewnym momencie kształtować już takie odpowiednie plasterki. One mogą być okrągłe, ale niekoniecznie będą. Zależy od kształtu ziemniaka. No i kroimy tyle, ile potrzebujemy, ile na talerz się też zmieści. Zawsze polecam najpierw zrobić parę na talerz, na próbę, zobaczyć, czy smakują. No. I następnie mniej więcej wyglądają tak te plasterki. Bierzemy olej, lejemy go tak troszeczkę, nie za dużo, o, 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 tak gdzieś, no, tyle wystarczy. No, tak mi się wydaje, tyle wystarczy. Yy, następnie bierzemy i rozsmarowujemy dokładnie po całym talerzu, dokładnie smarujemy, bardzo dokładnie o to chodzi właśnie, o tak, tak, tak to ma mniej więcej wyglądać, tak, w takiej dokładności, że no, żeby się nie przykleiły te pyrki, jak już je wrzucimy do mikrofalówki. No i rozkładamy plasterki jeden obok drugiego, ale ważne, żeby te plasterki nie stykały się, bo one się wtedy skleją, sczepią się i to już nie będzie to samo, to już nie będzie tej magii chipsa. No, wiadomo o co chodzi, no. I następnie lecimy i układamy. I po tak ułożonych plasterkach bierzemy i przyprawiamy je solą i pieprzem. Wszystko zależy od y, tego, ile soli lubicie, ile pieprzu lubicie. Ja dość dużo soli sobie rzucam tutaj, trochę pieprzu, żeby naprawdę miał smak chipsa. No i następnie wrzucamy to wszystko do mikrofalówki. E, tak, na od dwóch do trzech minut. Ja zazwyczaj wrzucam na dwie i pół minuty. E, po tych dwóch i pół minutach sprawdzamy, czy od dołu też już jest przysmażone, przysmażone, no twarde, takie twarde, no chrupiące. Jeśli nie jest, to bierzemy i każdy z osobna plasterek obracamy na drugą stronę i na dwadzieścia sekund jeszcze e, zostawiamy w mikrofalówce. No. I po wyciągnięciu one będą mniej więcej wyglądały bardzo apetycznie. O właśnie tak, tylko troszkę już zabrakło, bo z, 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 zabrakło mi ich z racji, bo, że zjedzono mi je, zanim zdążyłem je donieść tutaj. No one są chrupiące, proszę patrzeć, o tak właśnie ładnie się łamią. Są naprawdę bardzo smaczne. I potem można do miseczki przerzucić, jest wszystko naprawdę fajnie, piękne. Więc jeśli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrybowania, zawsze więcej będzie.